Witajcie, mam na imię Ala, a to jest kanał Lubię Tworzyć. Czym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku? Spójrzcie tylko, wykonamy sobie takie fantastyczne kartki walentynkowe z motywem balonowego serca. Zaprezentuję Wam takie dwa właśnie sposoby na stworzenie takich kartek. Za moment zobaczycie listę niezbędnych materiałów, a tuż potem zabierzemy się do działania. Zaczniemy sobie od tej kartki. Jak widzicie, ta kartka ma zaokrąglone brzegi. Wykorzystałam do tego specjalny dziurkacz do właśnie tworzenia takich narożników zaokrąglonych. Natomiast domyślam się, że większość z Was może takiego dziurkacza nie posiadać, więc wykonamy sobie też taką kartkę bez tworzenia owych zaokrągleń. Od czego zaczniemy? Zaczniemy sobie od, uwaga, zrobienia serc. To jest najprostsze zadanie. Ja już sobie przygotowałam szablon, też polecam Wam, żebyście takie szablony sobie wykonali wcześniej. I teraz tak, ten szablon sobie odwzorujemy na czerwonym kawałku papieru. Układam sobie moje serce tutaj i uwaga, sobie je odwzorowuję za pomocą ołówka. Możecie e, narysować jedno serce i później tylko resztę wyciąć na zasadzie złożenia kartki. My tak zrobimy. Potrzebujemy łącznie trzech takich serduszek. Wycięłam sobie ten fragment i złożę go sobie tutaj w taki sposób. Zrobiłam taką harmonijkę. Teraz następnie sobie to serce wytnę. Właściwie trzy serca. Są trzy serca. Tutaj jeszcze poprawię. Także serca mamy już gotowe. Co dalej? Dalej musimy zrobić kosz do naszego Balonu. Jak ten kosz wykonamy? W bardzo prosty sposób. Wezmę sobie skrawek kartki. Sobie tę kartkę złożę sobie na pół i uwaga, mogę sobie od razu wyciąć ten kosz albo go narysować ołówkiem. Ja sobie, jak widzicie, narysowałam i teraz go wytnę. Wyszedł mniej więcej tak. Może sobie tą podstawę troszkę jeszcze przytnę i gotowe. Tak to wygląda. Biorę sobie zatem różowy skrawek kartki i ten kosz odrysowuję. Wycinam i mam kosz, czyli kolejny fragment gotowy. Teraz potrzebujemy małych serc. Wykorzystam tutaj znowu, sobie zrobiłam taki szablon serduszka. Ten, te serduszka sobie odrysuję na kartkach. To jest różowa, właściwie taka purpurowa i fioletowa. Zrobię dwa serca fioletowe i jedno takie purpurowe. Ale najpierw je wytnę. Dwa fioletowe odkładam na bok i jedno serce takie purpurowe.
I jest. Kolejną częścią składową naszej kartki są chmury. Ja te chmury narysuję bezpośrednio na kartce, na kartce białej. To jest kartka techniczna, także jeszcze je narysuję, wytnę i będziemy mieć wszystkie części składowe. Teraz przystąpię do wycięcia i w analogiczny sposób oczywiście wycinam jeszcze dwie pozostałe chmurki. Jedna i jeszcze dwie kolejne wytnę. Mam trzy chmury i teraz, kochani, możemy przejść do działania, czyli przyklejania wszystkich elementów do naszej kartki. Także zaczynamy. Już sobie przygotowałam wszystkie e, potrzebne mi materiały. E, od czego zaczniemy? Zaczniemy sobie od e, zrobienia balonowego serca. Tutaj, jak już wiecie, e, wycięliśmy sobie trzy serca. Te serca musimy złożyć na pół. W taki właśnie sposób. Jest jedno, jest drugie i mamy trzecie. E, bierzemy klej biały na środek, tutaj wzdłuż tego złożenia, tego zagięcia, nakładamy sobie ten klej. Mocujemy tutaj drugie serce i znowu, słuchajcie, trochę kleju i serce numer trzy. Śladu tego kleju, śladu, śladu po tym kleju nie będzie, dlatego że ten klej wysycha i po wyschnięciu robi się przeźroczysty. O, z sercami obchodzimy się bardzo, bardzo ostrożnie. Możemy nawet je odłożyć na bok. Ja sobie tylko chcę tutaj je od siebie troszkę oddzielić, nadmiar kleju zdejmę. W każdym razie serduszka pozostawiamy do wyschnięcia na bok. Klej bardzo szybko, przynajmniej ten mój, bardzo szybko wysycha, więc odłożono na bok. W tym czasie przymocujemy sobie nasz kosz i wykałaczki będą też nam potrzebne, które będą trzymały to balonowe serce. Te wykałaczki sobie musimy troszkę przyciąć. One będą tutaj umieszczone. Najpierw zajmę się zamocowaniem kosza. Używam takiej taśmy przestrzennej. Mogą też to być kostki, takie samoprzylepne. Co właściwie, czym właściwie dysponujecie? Dobra. Oderwałam sobie taśmę, element taśmy i mniej więcej może w tym miejscu umieszczam swój kosz. Ewentualnie później to zmienię. Może pod innym kątem. O, spróbuję może w taki sposób. Tutaj będą właśnie zamocowane części składowe tego balonu. O tak. Na te patyczki też nakładam troszkę kleju. Dociskam. Na drugi, <clears throat> na drugi to samo. Wkładam i najlepiej, żeby to czymś przytrzymać. O, posłużę się moim dziurkaczem. W międzyczasie przymocuję sobie guziczek do mojego kosza. Przy poprzedniej kartce przykleiłam sobie sznurek, ale równie dobrze właśnie może być to guzik.
Także guzik zamocowany. I teraz e, kolejna część naszej kartki w postaci chmurek małych serc. Zobaczę, czy mi już się przymocowało. Dociskam jeszcze. I właśnie w międzyczasie przykleimy serca i chmurki. Może serca. Nakładam taśmę na to serce i przyklejam do kartki. Jedno, drugie. Ojku, może z tej strony. Drugie będzie tutaj, a trzecie w tym miejscu. Ok. Poczekam jeszcze chwilkę właśnie, może aż te patyczki rzeczywiście się już przykleją. Myślę, że już też serduszkowy balon powinien być gotowy i będziemy przyklejać resztę kartki, resztę części składowych kartki. Doczekałam się tego momentu, zatem odwracam sobie e, moje serduszka i na odwrocie nanoszę trochę kleju białego. Teraz ostrożnie, bardzo ostrożnie jeszcze, przyklejam całość do kartki. Dociskam. Tutaj jeszcze poprawiam. Dobrze. Tutaj też dobrze, żeby to pozostawić do wyschnięcia, od czasu do czasu właśnie docisnąć, ale powinno to już spokojnie się załapać. Ok, jak wszystko nam wyschnie, to wtedy będziemy to balonowe serce formować. W tym czasie zajmiemy się przymocowaniem chmur. Znowu wykorzystamy sobie tą taśmę trzy D.
Te chmury możecie e, przykleić sobie w dowolnym miejscu, gdzie Wam tak naprawdę pasuje. Moja chmurka jedna będzie tutaj, a dwie pozostałe teraz wymyślimy, znajdziemy im miejsce. Tu i ostatnia, to jest trzecia, będzie sobie tutaj. Pozostał nam jeszcze napis. Ten napis ja sobie wydrukowałam. Odwracam. Taśmę zamocuję w trzech miejscach, to jest na obu końcach i w centralnej części. Pozbywam się tej plastikowej osłonki, czy tam papierowej i dokładam do kartki. Tak jak powiedziałam, musimy jeszcze poczekać, aż klej wyschnie, tak by móc uformować nasze balonowe serce, ale mniej więcej wygląda to tak. Tak jak też wspomniałam wcześniej, możecie zamiast guziczka, który tutaj przykleiłam, zamocować kawałeczek sznurka. To już wedle wasz, waszych pomysłów. Chmurek też może być więcej, serc też może być więcej tych małych. To już mówię, sami musicie kombinować i e, zrobić wedle własnego uznania. No ale pierwsza kartka prezentuje się tak i można ją już wręczyć ukochanej osobie. A teraz e, zaprezentuję Wam, jak zrobić kartkę też z sercem numer dwa. Balonowo-serduszkowa kartka numer dwa. Jak ją zrobimy? Też w prosty, bardzo prosty sposób. Przygotowałam sobie wcześniej szablon serca, dużego serca. Układam go na kartce, odrysowuję. I tak jak to miało miejsce w poprzedniej karteczce, tak tutaj również potrzebujemy dokładnie trzech serc. Zadziałamy tak samo. Wytnę skrawek tej kartki, złożę go na trzy części i wytnę.
Mamy trzy serca. Z tego powstanie kosz. Składamy ten fragment na pół. Wyrównujemy zagięcie. I tutaj również możemy użyć specjalnego dziurkacza do robienia narożników i te narożniki sobie zaokrąglić, ale tak jak w poprzedniej kartce ja tego robić nie będę, żeby pokazać Wam dwa możliwe warianty, czyli z zaokrąglonymi narożnikami, no i z takimi zwykłymi. Ok, także mamy to. I jeszcze jedna rzecz, to jest serce. Malutkie serce. Wytnę je z takiego samego papieru, z którego jest zrobiony kosz. Wycinam. To serce możemy sobie dodatkowo ozdobić, wykorzystując czarny cienkopis. Ja robię kreski. O, tak to wygląda. I ponownie zaczynamy od e, złożenia serc na pół. Zrobimy sobie sercowy balon najpierw. Jedno serce, drugie i trzecie. I tu także potrzebujemy kleju. Klej nakładamy na środek. Umieszczamy drugie serce. Ponownie Klej i trzecie serce. Ja sobie to delikatnie już rozchylę, ale chwilowo, oj, odłożę na bok, aby klej zdążył wyschnąć. W międzyczasie przymocuję serce, małe serce, do kartki, do kosza. Znowu używam taśmy przestrzennej. Zdejmuję osłonkę i umieszczam to serce w centralnej części. Mniej więcej. Mam takie małe patyczki kreatywne, drewniane, takie jak do lodów, ale one są troszkę mniejsze. I teraz tak, możemy nałożyć klej, troszkę kleju i przymocowujemy na odwrocie tej kartki. Zobaczcie, tu jest przód, tu mamy tył. Robię tak to troszeczkę, jak widzicie, po ukosie. I drugi patyczek, nałożę tego kleju troszkę więcej. Dociskam i też możemy to pozostawić do wyschnięcia. Odwracam na drugą stronę i czekam, aż wszystko mi wyschnie. A kiedy wyschnie, to będziemy przymocowywać serduszkowy balon. Może nie jest to jeszcze wszystko perfekcyjnie suche, ale przynajmniej częściowo. W każdym razie nakładam na drugą, na drugie końcówki tych patyków trochę kleju białego i ostrożnie nakładam mój, moje balonowe serce. Dociskam dość mocno, aby klej załapał i oczywiście pozostawiam to do wyschnięcia. Alternatywą dla kleju białego może być taśma dwustronnie klejąca, aczkolwiek Was też od razu uprzedzę, że ta taśma no, może się jednak e, e, odrywać, że tak powiem, więc dużo lepsze efekty daje klej biały.
Proszę bardzo. Kartka jest już skończona, a będzie gotowa do użycia w momencie, kiedy klej dokładnie wyschnie. W dzisiejszym odcinku zaprezentowałam Wam dwa sposoby na stworzenie kartek walentynkowych z motywem serduszkowego balonu. Dajcie znać w komentarzu, która wersja bardziej Wam się podoba. Taka, a może taka. Kliknijcie też łapkę w górę, jeśli uważacie, że ten tutorial był fajny, pomocny i że Wam się spodobał. Zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam Was do oglądania pozostałych moich filmików. Zajrzyjcie też koniecznie na lubię tworzyć kropka p l, tam też jest bardzo dużo fajnych inspiracji. Ja już się tymczasem z Wami żegnam. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Pa, pa.